To jest mikrokontroler NodeMCU V trzy wraz z modułem Wi-Fi E S P osiem dwa sześć sześć. W dzisiejszym odcinku opowiem o tym, jak wykorzystać ten moduł w praktyce, pokazując kilka sposobów jego użycia. Zapraszam. Zanim jednak zacznie się programować tą płytkę, należy wiedzieć, jak to zrobić. Jedną z prostszych możliwości, którą zresztą zaprezentuję, jest programowanie tej płytki w Arduino I D E. Wystarczy najpierw wejść w plik, preferencje i wkleić ten link o tutaj. Gdy to będzie zrobione, wchodzimy w narzędzia, a następnie menadżer płytek. Wystarczy teraz wpisać E S P osiem dwa sześć sześć i pobrać to. Zostaje już tylko wybrać odpowiednią płytkę i gotowe. Pierwsze, z pozoru nieszczególnie interesujące zastosowanie, to wykorzystanie tego modułu jako zwykłego mikrokontrolera. Działa on podobnie jak Arduino. Wgrałem tu dla przykładu prosty program migania diodą. Pytanie teraz brzmi, po co używać tej płytki, jeśli nie potrzebujemy Wi-Fi? A odpowiedź to, w niektórych sytuacjach, na przykład przy budowaniu projektu, który potencjalnie możemy chcieć kiedyś rozbudować o moduł Wi-Fi, lub po prostu, gdy akurat ta płytka najbardziej nam pasuje do naszego projektu. Tym bardziej, że cena tej płytki jest całkiem atrakcyjna. Trzeba tylko pamiętać, że nie wszystkie biblioteki, które działają z Arduino, będą działały z NodeMCU V trzy. I czasami będzie to wymagało pobrania albo może nawet stworzenia odpowiedniej biblioteki. A aby wykorzystać potencjał modułu Wi-Fi, będziemy musieli wykorzystać bibliotekę E S P osiem dwa sześć sześć wi fi kropka h. Za jej pomocą stworzymy dwa rodzaje komunikacji między nami a modułem. Zaczynajmy. Pierwszy plan jest taki, aby to płytka była niejako serwerem, a my klientami, którzy będą się do niej łączyć. Tak samo jak można się połączyć do routera Wi-Fi z internetem. Następnie po wpisaniu odpowiedniego hosta dostaniemy się na przygotowaną przez nas stronę, z której będziemy mogli sterować diodami. Dzięki wsparciu czata G P T i moim niewielkim doświadczeniu w tworzeniu stron internetowych udało mi się stworzyć taki oto program. W tym miejscu tworzę sobie nazwę, jaką będzie nosiła moja sieć, a tu podaję hasło, którym ją zabezpieczę. Teraz wystarczy wgrać program. Gdy wgrywanie się zakończy, w porcie szeregowym można zobaczyć hosta, którego należy wpisać do przeglądarki na urządzeniu, które połączyło się z E S P. I voilà! Naszym oczom ukazała się strona internetowa, dzięki której można teraz sterować diodami.
No dobra, to co przed chwilą widzieliście, to jest pewne rozwiązanie, pewny sposób na wykorzystanie płytki E S P, który na pewno w niektórych przypadkach się sprawdzi. Ale na przykład w Smart Home nie chcemy się najpierw rozłączać z naszej domowej sieci Wi-Fi, a potem łączyć się z inną siecią tylko po to, aby zaświecić światło. Nie, to nie może tak działać. Potrzebujemy innego rozwiązania, takiego, które pozwoli nam w każdym momencie wyciągnąć swój smartfon i coś ustawić. Aby to zrobić, sprawimy, że to E S P połączy się z naszą domową siecią i każda osoba podłączona do tej naszej sieci i dysponująca odpowiednim hostem będzie mogła połączyć się z naszą stroną. Oto program, który udało mi się stworzyć. Zaimplementowałem tu tą samą stronę internetową co poprzednio. Tak na marginesie dodam, że jeśli dysponujecie takim czytnikiem kart S D, to istnieje możliwość, aby strona internetowa znajdowała się na tej karcie S D i wtedy nie musicie implementować kodu strony internetowej do programu w Arduino I D E. I tym razem w to miejsce podajemy nazwę naszej domowej sieci, a w to hasło do niej. Po uruchomieniu płytki z tym programem łączy się ona z naszą siecią Wi-Fi. W porcie szeregowym możemy odczytać, czy płytce udało się już połączyć. Czasami płytka wymaga zresetowania przyciskiem reset. Potem, gdy już uda się połączyć, wystarczy z urządzenia, które jest podpięte do tej samej sieci co E S P, wpisać do przeglądarki hosta, który pojawił się w porcie szeregowym i powinniśmy otrzymać ten sam efekt co poprzednio, tylko tym razem nie musimy specjalnie łączyć się do E S P. Ono samo jest podłączone do naszej sieci i tylko czeka, aż skorzystamy z jego możliwości. Coś pięknego. Dodam jeszcze, że gdy ktoś będzie wchodził na naszą stronę, to dzięki temu programowi będziemy mogli odczytać kilka informacji o tym urządzeniu w porcie szeregowym. Zapewne wymieniłem w tym filmie tylko niewielką ilość możliwości, jaką niesie za sobą ta płytka. Niemniej mam nadzieję, że komuś pomogłem. Być może w przyszłości pojawi się na tym kanale jakiś większy projekt z wykorzystaniem E S P. Jeśli masz pomysł, co to mogłoby być, to możesz zostawić komentarz, będę wdzięczny. A tymczasem ja się żegnam. Cześć!